Okej. Maszerujemy dalej. O, mamy sępa. Gdzie jest ta forteca? Gdzie jest tu wjazd na fortecę? Ja się pytam. Chyba tutaj gdzieś. Zgrupujmy nasze rozkazy. I zobaczmy, czy się przedrze jedna jednostka. Czyli nie tu, czy tylko tutaj mamy maszerować. Uhu, bunkry, tak. No, ciekawie, czołgi oblężnicze, no nie wiem. Nie wiem, czy my to wygramy, ale...
Pole minerałów wyczerpane.
Rozwalić ten bunkier. Wbijemy na wyżej i się rozstawimy.
Wysyłam wam mały prezent.
Wow, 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 atomówka.
Pole minerałów wyczerpane.
Cofnąć się, cofnąć się. No, zaraz walnie atomówka. I przy okazji zabił troszkę swoich. Bardzo ciekawie. Właśnie, ustawmy teraz czołgi. Oj tak. Czołgi oblężnicze. Rozwalić te czołgi. O, wow. Aha, czyli szturm się nie udał. Niedobrze, niedobrze. Okej, to budujemy teraz więcej czołgów.
Pole minerałów wyczerpane.
Goliatów. Jak tam Wespan? Wespan jest beznadzieja. Z tego co widzę. A, o jeden za dużo. Więcej RK. Zbierać minerały. To jest buduj rafinerię. No, czy misja będzie jednak troszkę dłuższa niż myślałem. Jeszcze więcej czołgów.
Za mało wespanu.
No tak, teraz trzeba pozbierać troszkę Wespan. To weźmy jakąś mało wartą jednostkę. Przydałby się jakiś Marines.
Zatankowany, gotowy do drogi.
A, możemy zrobić jednego Marinesa. Też ustawmy punkt zbiórki tutaj. Że tak powoli będziemy kruszyć bazę Orlana. Na to wygląda. O, tu jeszcze jest Wespan, dobrze. No, dosyć sporo tego Wespanu. To może ci pójdą właśnie wydobywać Wespan zamiast tą resztkę krysi.
Chcesz ze mną zadrzeć, chłopcze?
O, dobrze, Marines gotowy.
Dołożyć komuś?
To pozbierajmy surowce.
Tak jest, komandorze.
Pole minerałów wyczerpane.
Ale rąbnie!
Tutaj więcej jednostek do zbierania.
No już Wespan przyspieszył troszkę. Z tego co widzę. To więcej grzechotników.
Pole minerałów wyczerpane. Za mało wespanu.
O, zbierać Wespan tutaj. Okej, zbudujmy właśnie może więcej maruderów. Albo Assault Marines. No nie wiem, możemy zbudować troszkę Assault Marinesów. I sanitariuszkę. Tak z 3. No dobra. Ta szkoda miejsca na magazyn, teraz robimy ciężkie rzeczy.
Sam nie dam rady.
Aha, dobra, ta obrona tutaj widzę, że jest wystarczająca. Teraz poczekamy, aż nam się Wespan powydobędzie. A przy okazji zróbmy może jakieś ulepszenie. No może nie dla piechoty, tylko dla pojazdów.
Co trzeba ubić?
O, dobra. Zawsze to większy damage. U, tu się skończyły surowce, nie? Dobrze. Gdzie tam jeszcze surowce były? A, dobra, pozbieramy tymi RK.
Lepiej, żebym tego nie żałował.
O, tu pozbieramy troszkę surowców. A później zrobimy już atak ERK, żeby zwolnić miejsce. <laughs> Wow, co ja zrobię? Niech się tutaj zbierają. Na naszą pierwszą grupę uderzeniową złączoną z ERK. Pozbieramy surowce. Ustawmy tutaj może jednego RK, żeby zbierał. Przez jakiś tam czas. O, nie no, dwa RK muszą iść na atak. Okej, więcej goliatów, grzechotników.
Za mało wespanu.
O, i więcej magazynów, bo w sumie nie mamy jeszcze na maksa.
Czas godziny.
Okej, a w sumie możemy tymi RK łazić i zbierać.
Twoje ERK są atakowane.
O. A, rzucić się! Nie, został rozwiercony.
Złe wieści? Ruszaj się!
A, atakować Marinesa wiertarami. Wow, widzicie, jaka to jest sieka RK? Już niektórzy progracze źle rzucają RK na początku. <laughs>
Kanał otwarty.
O, jak tam armika? No dosyć. A nie, tych dwóch goliatów trzeba zostawić.
Systemy w pełni funkcjonalne.
Proszę o wsparcie.
Okej. Widzę, że ładnie rozwaleni.
Śmiało!
O, tu jeszcze złom został, dobrze. Zbudować więcej przechodników, goliatów i może czołgów. Jak się to zbuduje, to można iść. A, jeszcze więcej wszystkiego w sumie.
Za mało wespanu.
A, czyli RK jak nie pracują, pójdą na desperacki atak.
Ulepszenie opracowane.
A najpierw niech pozbierają tutaj obok tego ścieku. O, Wespan.
To twoja forsa.
Dostaliśmy kopa. Jeśli chodzi o Wespan.
Pole minerałów wyczerpane.
Zatankowany, gotowy. Co trzeba ubić?
O, szybko RK uciekać. Przeżyjecie to, przeżyjecie, wierzę. Nie. Jak to nasze fabryki jeszcze coś tam produkują, tak? A, zróbmy też badanie dla piechoty. Ulepszenie obrażeń. Ale po co nam ulepszenie obrażeń, jak nie mamy jednostek, więc zbudujmy coś jeszcze. A ty zbuduj więcej magazynów, żeby tak do 200 dojść, czyli maksymalny limit w StarCrafcie.
Pole minerałów wyczerpane.
To obniżymy.
Zatankowany, gotowy do drogi.
Twoje ERK są atakowane.
Uuu.
Co trzeba ubić?
O, czołg się nam rozstawił, nie dobrze. Ale chyba nie jesteśmy w zasięgu czołgu, nie. Na szczęście nie. O wy! O wy pałeczki.
Cały ja!
No powiedzmy, że chyba pomaluśku armia będzie już gotowa.
Ale rąbnie!
Goliat aktywny.
No i chyba tak.
Co trzeba ubić?
Goliat aktywny.
No rozstawmy ten czołg tutaj jeszcze dla zasady, że na naszą bazę nie wolno robić wjazdu.
Dawać czadu!
O, 34 jednostki.
Zwycięstwo jest nasze.
Teraz powinniśmy się bardziej przebić, jeśli w ogóle nie uda nam się zniszczyć bazy.
To mi się podoba.
Ale moim zdaniem powinniśmy teraz móc w stanie zniszczyć.
W drodze. Doskonale.
A, gdzie ja idę? Wjazd na chatę był tutaj.
Cała przyjemność po mojej stronie. Oczywiście. To mi się podoba.
Ulepszenie opracowane.
Okej, zmieńmy na czołgi. O, i teraz będziemy ich bombardować. Okej, zniszczmy tutaj troszkę. Co tam pobudował? No, niezła sieka, musicie przyznać. Najemników. Piechotę. I teraz fabrykę, potem koszary, port gwiezdny. O, trzeba przesunąć nasze czołgi, bo troszkę za daleko. Niech ustawmy je tutaj przed rampą. Troszkę odwrotnie niż się powinno stawiać czołgi. <laughs>
Jaki plan? Coś ci chodzi po głowie?
Okej, zabierzmy nasze czołgi.
No i co tak długo? Co jest? Jaki plan?
O, 31 jednostek to tylko chyba 3 straciliśmy.
To mi się podoba.
O, trzeba rozwalić krążownik. O, i bardzo dobrze.
Działa kinetyczne w gotowości.
Rozwalić planetarną fortecę i powinno być po sprawie. Tak, misja zaliczona. Mam nadzieję. <laughs>
Dobra, dobra, dobra! Poddaję się. Bierzcie tego swojego adiutanta. Powinienem zrobić światu przysługę i zabić cię, Orlan. Szkoda, że być może pewnego dnia będę zmuszony cię zatrudnić. Mira, wyświadcz mi przysługę i wrzuć go do pierdla.
<laughs> Załatwione, Raynor. Przetrzymam dla ciebie tego węża całego i zdrowego. Zrobię to nawet za darmo.
Ha, za darmo. Powiedzmy.
Okej, misja zaliczona, wracamy na statek. No, witam z powrotem.
Komandorze, odszyfrowany adiutant jest z powrotem w laboratorium. Gotowy.
Dobra, moja pani. Wykopaliśmy cię na Tarsonis. Byłaś aktywna podczas ataku zergów? Pamiętasz coś związanego z udziałem Arcturusa Mengska?
Mengsk. Arcturus. Były oficer Konfederacji. W cywilu poszukiwacz złóż. Założyciel i przywódca grupy terrorystycznej Synowie Korhanu. Status: przestępca. Uzyskiwanie dostępu do przechwyconej transmisji 0081 do 0086 alfa.
Tutaj Duke. Nadajniki są zabezpieczone i włączone.
Kto zezwolił na użycie nadajników psionicznych?
Ja, pani porucznik.
Co? Fakt! Konfederaci na Antidze byli źli, ale teraz chcesz użyć zergów przeciwko całej planecie? To szaleństwo!
Ona ma rację, stary. Przemyśl to.
Przemyślałem to, uwierz mi. Wszyscy otrzymaliście rozkazy, wykonajcie je. Pożałujesz tego. Chyba nie zdajesz sobie sprawy, kim jestem. Nikt mnie nie powstrzyma. Ani ty, ani Konfederacja, ani Protosi. Nikt. Będę rządzić tym sektorem albo wypalę go na popiół.
Cholera, nie wierzę. Mengsk się z tego już nie wywinie.
Ho, ho, ho. Fabuła się nam rozkręca. Kasę zgarnęliśmy, więc może wykupimy najemników. Więc pójdźmy do kantyny. I zobaczmy najemników.
Przybyłeś we właściwe miejsce. Wielu chłopaków jest gotowych do walki. Za odpowiednią cenę.
A, już wszystkich kupiłem. Przepraszam za to, ludzie. Więc zobaczmy tradycyjnie wiadomości.
Imperatorze, wiele napisano o tragicznych wydarzeniach na Tarsonis. Dokumentalne śledztwo Tilowskiego pod tytułem Świt Imperium twierdzi nawet, że obalił pan Konfederację, zapewniając upadek Tarsonis.
Słyszałem już te teorie spiskowe. Fakty są takie, że zergi zaatakowały Tarsonis taką chmarą, że żadna siła we wszechświecie nie zdołałaby ich powstrzymać. To był straszliwy dzień.
Film Tilowskiego ukazuje pewne korzyści płynące z unicestwienia przez obcych skorumpowanego rządu, którego obaleniu poświęcił pan całe życie.
Zginęły wtedy miliony, a pan śmiesz mówić, że to było wygodne? Owszem, walczyłem przeciwko Konfederacji, ale nie dla własnej korzyści.
Kiedy przyszło mi wziąć na siebie ciężar władzy, zrobiłem to, ale tylko po to, by zapewnić przetrwanie naszego gatunku.
Wstrząsające słowa samego imperatora. Za chwilę zerglingi uczulone na sok cytrynowy, kaczka dziennikarska czy nowa superbroń w walce o przetrwanie ludzkości.
Oh yeah! <laughs> Sok cytrynowy zabija wszystko. Teraz zobaczmy, czy możemy pogadać o tym z Tykusem.
Muszę to wiedzieć. O co poszło tobie i Mengskowi? Przecież kiedyś gruchaliście jak dwa gołąbki.
Myślałem, że Mengsk będzie reformatorem. Walczyłem u jego boku do czasu inwazji na Tarsonis. Wtedy posunął się za daleko. Wykorzystał zergi do tego, by wymordować całą planetę. Mengsk zostawił Kerrigan na pewną śmierć, bo ośmieliła mu się sprzeciwić. Wtedy się wydało, że Arcturus to takie samo dno i zgnilizna jak cała ta konfederacja.
A niech mnie. Ty to potrafisz dobierać sobie znajomych, Jimmy.
Hehehe. Tykus to ma zawsze swoje powiedzonka, które mnie rozbawiają. Zobaczmy, z kim możemy pogadać na zbrojowni. A możemy. To pogadajmy ze słonem.
Ci cholerni najemnicy wciąż używają sępów. Dasz wiarę? To cholerstwo to jeżdżąca trumna, nawet jeśli nigdy do ciebie nie strzela.
Uważaj, Słon. Sam już nie pamiętam, ile razy mój stary sęp ratował mi skórę. Nie zamierzam słuchać, jak wyśmiewasz się z tak klasycznego pojazdu.
Klasycznego pojazdu? Pewnie można go tak nazwać. Oczywiście większość ludzi lubi motocykle, które nie wybuchają pod nimi po zamarznięciu uszczelek i takie, w których nie ma radioaktywnych wycieków z akumulatora. Ale co tam? Kogo to obchodzi, skoro to klasyk, co?
Ale nikt nie lubi przemądrzalców, Słon.
Hehe. Okej. Zobaczmy konsolę zbrojowni. Jakieś chyba nowe projekty. A nie, nowe opcje do zbadania. Zobaczmy. Może ulepszymy właśnie grzechotnika, bo dosyć dobrze się przydaje podczas mojej strategii tej kampanii. O, +1 do zasięgu to można kupić. Okej, teraz zobaczmy laboratorium. O, z nikim nie możemy pogadać. To jeszcze mostek. No, to wszystko, więc to ludzie to by było na tyle w dzisiejszej sesji Zagrajmy w StarCraft 2 i zapraszam na kolejną. Do zobaczenia.